Jeśli czegoś się chce, to można wszystko. Z takiego założenia wyszła grupa zapalonych snowboardzistów, która nawet bez śniegu postanowiła zorganizować zawody na szczecińskiej Gubałówce. Zimowa odsłona festiwalu Floating Trippin' przyciągnęła zawodników z całej Polski. Szczegóły Paweł Domański.
Ironia losu. Międzynarodowy Dzień Snowboardu bez śniegu, ale jak widać w Szczecinie wszystko jest możliwe.
Wynika to z tego, że chyba mamy tutaj w Szczecinie największych zajawkowiczów. No i nawet jeżeli nie ma śniegu, potrafimy zorganizować śnieg i fajnie się bawić.
Tak więc miasto prawie nadmorskie pokonało zimowe kurorty takie jak Szczyrk czy Białka. Tam właśnie ze względu na brak śniegu snowboardziści siedzą dziś w domu. A szczecinianie szaleją aż miło.
Dużo imprez zostało odwołanych z takiego właśnie powodu, że nie ma śniegu. My postanowiliśmy no, powalczyć i udało nam się.
Ten zaledwie kilkunastometrowy pas śniegu wystarczył, żeby przyciągnąć zawodników z całej Polski.
Przyjechali do nas ludzie z Gdańska, z Łodzi, z Bydgoszczy, więc no chciało im się, to jest fajne i przyjechali tylko i wyłącznie na te zawody.
No cóż, są tacy, którzy z utęsknieniem czekają na pierwszy atak zimy.
Generalnie elegancka akcja. Mieliśmy jeszcze do wyboru pojechać do Białegostoku, ale stwierdziliśmy, że tu mamy bliżej, że wpadniemy do Szczecina. Właśnie jeździmy już tu troszkę, jest bardzo fajnie.
Na pierwszych oficjalnych zawodach snowboardowych w Szczecinie. Poziom prezentowany przez zawodników to dowód na to, że stolica zachodniopomorskiego startuje z wysokiego C.
Teraz już cały czas są jakieś urozmaicone wejścia, dwieście siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt zejścia. Dużo się dzieje na tych przeszkodach. Zresztą wszystko to można zobaczyć, jak odsłoni nam nasz ulubiony renifer. <laughs>
Następna okazja, żeby zobaczyć ekstremalne wykorzystanie desek snowboardowych siódmego stycznia, kiedy swoją działalność oficjalnie rozpocznie pierwszy szczeciński snowpark na szczecińskiej Gubałówce. O ile spadnie prawdziwy śnieg. Szczecin, Paweł Domański.